Mieszane sztuki walki to oczywiście sport indywidualny, ale jeżeli nie jesteś Tonym Fergusonem, raczej nie będziesz trenować samodzielnie. Potrzebujesz ludzi, od których możesz się uczyć i partnerów treningowych. Zazwyczaj więzi tworzone między zawodnikami a trenerami mogą być równie silne jak te rodzinne. Jednak nawet twój brat może zwrócić się przeciwko tobie. Rywalizacje, które widzieliśmy między zawodnikami, którzy kiedyś razem trenowali lub byli przyjaciółmi, należą do najbardziej intensywnych w historii tego sportu. Drużynowi koledzy walczący przeciwko sobie, przyjaciele, którzy trenowali razem przez lata, a nawet ci, którzy byli sobie bliscy jak bracia, wszyscy stoczyli walki w M M A, a historie o tym, co wydarzyło się potem, cóż, niektóre z nich są niewiarygodne. Kamaru Usman i Gilbert Burns. Trenując w dużym zespole M M A, nigdy nie możesz być pewien, patrząc po sali, czy nie przyjdzie ci walczyć z jednym z twoich kolegów, nawet jeśli towarzyszyli ci przez całą twoją drogę w mieszanych sztukach walki. Tego właśnie doświadczył Gilbert Burns, gdy młody Kamaru Usman dołączył do jego zespołu. Dzielili maty w Blackzilians już w dwa tysiące dwunastym roku, a potem obaj przenieśli się na Florydę i zaczęli wspólnie trenować w Sanford M M A. Jednak ich relacja wykraczała poza zwykłe treningi. Wystarczy spojrzeć na ich kariery, by zobaczyć, jak często sobie pomagali. Możecie pamiętać, że Usman brał udział w programie The Ultimate Fighter i Gilbert też tam był, świętując razem z nim. Oczywiście Usman się odwdzięczył, wspierając Burnsa w jego narożniku, gdy ten walczył z Mitchellem Prazeresem. Zapewne sytuacja stała się trochę łatwiejsza, gdy Usman ostatecznie opuścił drużynę, by przenieść się do Trevora Wittmana. Usman jest jednym z tych zawodników, którzy twierdzą, że w oktagonie nie widzą twarzy, tylko ciało, ale potem zaczął nieco podgrzewać atmosferę. Obaj wiemy, że w ciągu ostatniego roku i pół wykonał naprawdę dobrą robotę i widzę to, dostrzegam to i doceniam.
We both last year and a half, he's really done some, some good work, and, uh, and I see that, and I, I recognize that, and I, I commend him for that.
Może nie pokazywali tego wcześniej, ale w tej walce było mnóstwo emocji. Ich wspólny trener Henry Hooft odmówił bycia w narożniku Burnsa i w ogóle nie chciał brać udziału w tym starciu. Wszystkie emocje wypłynęły jednak podczas walki. Burns rzucił się na Kamaru od początku w szaleńczy sposób, ale mistrz wyglądał spektakularnie. Wykorzystał nowe narzędzia, których nauczył się w swojej nowej siłowni i znokautował Gilberta. Nie było to łatwe dla żadnego z nich, a wszystko skończyło się łzami. Francis Ngannou kontra Ciryl Gane. Pod kierownictwem Fernanda Lopeza drogi Francisa Ngannou i Ciryla Gane przecięły się w ich drodze po tytuły U F C. Nie wiedzieliśmy jednak za wiele o tym, jak blisko ze sobą byli, ani jak wyglądały ich wspólne treningi. Było wiadomo, że relacja Ngannou z głównym trenerem Fernandem Lopezem już się rozpadła. Lopez mówił mediom, że Francis miał problem z ego i przestał go słuchać podczas treningów. Prawdopodobnie było w tym coś więcej, ale Francis zdążył już opuścić Paryż i przenieść się do Erika Nicksica, zanim walka z Ganem została zaplanowana. To dwaj zawodnicy, którzy i tak niezbyt dużo rozmawiają, bo angielski nie jest ich pierwszym językiem. Jednak konferencja prasowa ujawniła, jak głęboka była ich rywalizacja. Francis powiedział w tym tygodniu, że znokautował cię na sparingu, a ty twierdzisz, że to się nie wydarzyło.
Francis did say this week that he knocked you out in sparring, and then you went and said that didn't happen. So what? Who's telling the truth?
To mówi prawdę. Upadłeś na podłogę, Ciryl.
You, you went to the floor, Cyril.
So can you explain exactly what, what's happened?
Możesz wytłumaczyć, co dokładnie się stało? Nie pamiętasz?
Oh, you don't remember? Well, left, left high kick.
Lewe wysokie kopnięcie.
Left high kick, and you say
Lewe wysokie
Yeah.
I'm not, you knocked me down.
kopnięcie i mówisz, że mnie znokautowałeś. Upadłeś na podłogę czy nie?
You went on the floor or not?
Ngannou wyglądał na przekonanego, że wtedy znokautował Gane, ale Ciryl raczej nie wspominał treningów z Francisem zbyt ciepło.
And the problem with Francis is just he don't like to, to spar technical sparring.
Problem z Francisem polega na tym, że nie lubi technicznych sparingów. Ty chcesz robić siłowe sparingi.
You like to make power, and I told you that a few times before.
Mówiłem ci o tym kilka razy. Sparuję z zawodnikami ważącymi siedemdziesiąt kilogramów i sparuję z dziewczynami.
I spar with one fifty fighter. I spar with girls.
I one nie narzekają.
And they don't complain.
To dość odważne słowa od Francisa, który nawet nie chciał uznać, że byli kolegami z drużyny, prawdopodobnie dlatego, że zamierzał go znokautować. Z kolei Gane wyglądał na szczerze zasmuconego brakiem szacunku ze strony Ngannou i tym, że ten nie uznaje ich wspólnej przeszłości. Walka trwała pełne pięć rund i była dość wyrównana. Jednak momentami wyglądała bardziej jak sesja treningowa niż prawdziwa walka. Anderson Silva kontra Vitor Belfort. Jeśli pamiętasz czasy panowania Andersona Silvi, wiesz, że był jednym z najbardziej dominujących mistrzów w historii. Nie zawsze żywił wrogość wobec swoich przeciwników. Dla niego chodziło przede wszystkim o szacunek, jednak były wyjątki, jak w przypadku Chaela Sonnena, od którego, jak wiemy, nie można było oczekiwać niczego innego. Ktoś, wobec kogo Anderson powinien mieć ogromny szacunek, to jego rodak i legenda brazylijskiego M M A, Vitor Belfort. Belfort miał w swojej karierze wzloty i upadki w U F C, ale wrócił na szczyt i nieuchronnie zmierzał ku starciu z Andersonem. U F C zaplanowało więc walkę o tytuł pomiędzy tymi dwoma brazylijskimi ikonami, a ponad dwudziestu dziennikarzy z brazylijskich mediów przyjechało do Las Vegas, by relacjonować to, co nazywali walką stulecia. Anderson jednak powiedział mediom, że jeśli będzie miał szansę, zrobi Vitorowi krzywdę. Ale dlaczego? Belfort w przeszłości jeździł po różnych siłowniach w Brazylii, żeby znaleźć partnerów do treningów i często trenował razem z Andersonem. Ich relacja była jednak o wiele bardziej osobista. W trudnym momencie kariery Belforta, gdy jego życie zawodowe było w kryzysie, a jego siostra została porwana, Vitor przeniósł się z Rio de Janeiro, by uciec od tragedii. Anderson, który również mieszkał w Rio, ponoć rzucił wszystko, by spędzić czas z Vitorem i pomóc mu przetrwać ten ciężki okres. Ich relacja zaczęła się psuć dopiero wtedy, gdy Belfort zgodził się na walkę z Andersonem. Silva nie mógł uwierzyć, że Vitor, z którym miał taką historię, zaakceptował to starcie. Podczas tygodnia medialnego Belfort nazwał Andersona dwulicowym i stwierdził, że nosi maskę, co sprawiło, że Silva pojawił się na ceremonii ważenia w masce. Sytuacja niemal przerodziła się w bójkę. Walka była pełna złej krwi, ale trwała zaledwie trzy minuty i zakończyła się jednym z najbardziej ikonicznych momentów w historii M M A. Front kickiem prosto w twarz, pierwszym takim w historii U F C. Po walce Silva jasno wyraził swoje zdanie, mówiąc: kiedy ludzie trenują razem, nie opuszczają zespołu, by wrócić i walczyć z byłymi kolegami. Vitor złamał ten kodeks honorowy i dzisiaj za to zapłacił.
T J Dillashaw kontra CodyGarbrandt. Wszystko w Team Alpha Male układało się świetnie aż do dwa tysiące dwunastego roku, kiedy do klubu przyszedł nowy trener Duane Ludwig. Przejął on treningi stójkowe, nawiązując bliską współpracę z T J-em Dillashawem. W tym samym czasie CodyGarbrandt właśnie zanotował trzy nokauty na regionalnej scenie, więc spakował się i wyjechał z Ohio do Kalifornii, by dołączyć do tego słynnego klubu, o którym tyle słyszał. To właśnie wtedy tych dwóch przyszłych mistrzów się spotkało i zaczęło wspólnie trenować. Jednak T J zyskał sobie złą reputację jako partner treningowy. Z zewnątrz wyglądało też na to, że Duane Ludwig działał trochę jak klin, wbijający się pomiędzy T J'a i resztę zespołu. Oczywiście wszystko to eskalowało na naszych oczach w jednym z odcinków The Ultimate Fighter, gdy ConorMcGregor wypomniał T J-owi brak lojalności. Duane to wąż, co o tym sądzisz?
You're right, I think Dwayne's a snake though. What do you think of that?
Mam inną opinię.
Different opinions, you know.
Zaledwie dwa miesiące po tej sytuacji T J oficjalnie odszedł z Team Alpha Male. Myślę, że pozbyliśmy się ego i złych wibracji.
I think that we filter out, you know, egos and bad vibes.
Duane i T J już ich tu nie ma.
Obviously, Dwayne and T J aren't there. They're together, so
Są razem jak dwie połówki tego samego jabłka. W końcu walka między nimi w U F C miała sens. Było w niej mnóstwo emocji, animozji i osobistych historii. Cody nie szczędził ostrych słów. On próbuje udawać ofiarę.
I think he's trying to play the victim.
Mówi, że Danny Castillo i Justin Buchholz to jego najlepsi przyjaciele, ale gdzie oni są?
I mean, he's going in there and saying Danny Castillo and Justin Buchholz are his best friends, but where are they? They're not my team.
Jak to było, gdy wróciłeś do domu z płaczem?
Back the fuck down.
Ostatecznie to T J wyszedł zwycięsko, nokautując Cody'ego. Ich rywalizacja jednak nie zakończyła się na tym. Doszło do natychmiastowego rewanżu, który również zakończył się podobnym wynikiem. Wydawało się, że T J miał ostatnie słowo, ale zaledwie kilka miesięcy później został złapany na stosowaniu dopingu. Jon Jones kontra RashadEvans. Kiedy RashadEvans wziął udział w drugim sezonie The Ultimate Fighter w dwa tysiące piątym roku, jego jedynym trenerem był Dan Severn. Dopiero po wygraniu programu dołączył do większego zespołu Jackson Wink Academy i był z tego powodu bardzo zadowolony, ale ktoś miał zamiar popsuć tę harmonię. W sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku Greg Jackson zapytał Rashada, czy zgodziby się, aby utalentowany nowy zawodnik U F C Jon Jones dołączył do ich zespołu. Po kilkukrotnym powtarzaniu mantry, że nigdy nie będą ze sobą walczyć, obaj stali się jak bracia. Rashad przewidywał, że John zostanie mistrzem i nawet pobłogosławił go, by zastąpił go w walce o tytuł, gdy doznał kontuzji. Co więcej, zapowiedział, że jeśli John zdobędzie pas, on zmieni kategorię wagową. Zawodnicy mają bardzo małe okno możliwości, a ten dzieciak po prostu pozwala, by to okno się zamknęło.
Fighters have a very small window of opportunity, and this kid's just letting the window close. And now it's in this situation where, well, this guy's my friend, and that guy's my friend.
Teraz jest w sytuacji, gdzie ten gość to mój przyjaciel, a tamten też.
Dude, you have way too many friends.
Stary, masz zdecydowanie za dużo przyjaciół. Sytuacja zaczęła robić się napięta, a media podsycały konflikt. Być przyjacielem Jona Jonesa na całe życie i nigdy z nim nie walczyć, czy przestać z nim rozmawiać i skopać mu tyłek w klatce.
Be Jon Jones' friend for life and never fight him, or never talk to him again and beat his ass in the cage, which would you choose? No, I, I would rather beat his ass, to be honest.
Szczerze mówiąc, wolałbym skopać mu tyłek. Tuż po tym, jak John został mistrzem, Evans ogłosił, że opuszcza Team Jackson. W końcu ich zestawiono do walki, a w międzyczasie podobno wpadli na siebie w klubie w Vegas. John powiedział wtedy: myślę, że sprawy zaszły za daleko, ale chcę być pierwszym, który ci powie, że cię zniszczę. Evans miał już tego dosyć, czuł się zdradzony przez ekipę Jacksona, zmęczony dwulicowym zachowaniem. Kiedy jednak doszło do walki, Jon Jones pokazał swoją dominację i udowodnił, że jest po prostu lepszym zawodnikiem.
KhabibNurmagomedov kontra ConorMcGregor. Nigdy wcześniej nie widziałem rywalizacji, która byłaby tak gorąca i intensywna, jak to, co Conor i Khabib zbudowali między sobą. Jeśli powiem wam, że lata wcześniej ci dwaj mieli świetne relacje. W rzeczywistości byli właściwie kolegami. Był czas, kiedy ty i Conor byliście dla siebie mili, prawie przyjacielscy. Był moim fanem.
Fanboy. The man was a fanboy.
Ten gość był moim fanem.
He bought t-shirts of mine.
Kupował moje koszulki. I Conor wcale tutaj nie kłamie. Istnieją tweety Khabiba, w których pyta o kupno jego koszulki. Problemy w ich relacji zaczęły się pojawiać, gdy Conor wspomniał o swoich aspiracjach, by przejść do kategorii lekkiej. Ale twój kumpel Khabib Mój kumpel Khabib. W tej grze nie ma przyjaciół. Biznes, biznes nie zna przyjaciół. Dla dwóch zawodników tak konkurencyjnych i utalentowanych jak oni, w brutalnym świecie M M A ich przyjaźń po prostu nie miała szans przetrwać. Lubię Conora McGregora, ale jeśli on przyjdzie do kategorii lekkiej, to go zmiażdżę.
I like Conor McGregor, but he come on fifty-five, four minutes smash him. His trash talk is no bad.
Jego trash talk nie jest zły, wie, jak zarabiać pieniądze, ale jeśli przyjdzie do wagi lekkiej...
He know how, how make money. If he come one fifty-five, welcome.
Witam. Kiedy Conor zdobył tytuł, przeniósł się do kategorii lekkiej, co ustawiło go na kolizyjnym kursie z Khabibem. Jako największa gwiazda, Conor nawet ukradł mu walkę o tytuł spod nosa. To jest gówno numer jeden.
This is number one bullshit. I think all Irish fans understand who deserves this.
Myślę, że wszyscy irlandzcy fani rozumieją, kto na to zasługuje. Conor przychodzi do kategorii lekkiej i mówi, że jest najlepszy, ale wszyscy wiecie, że na początku roku odklepał jak kurczak.
Conor come to lightweight and he talk about, oh, I'm greatest, but you guys know, beginning of the year he tapped like chicken.
Przez następne lata sytuacja szybko się pogorszyła. Najpierw Khabib spoliczkował kolegę Conora, co doprowadziło do tego, że Conor zaatakował autobus, co doprowadziło do najbardziej nienawistnej konferencji prasowej wszechczasów. Ja nie piję.
Why don't you drink?
Dlaczego nie pijesz?
I'd say at some buzz at parties.
Niech to będzie impreza.
You mad backwards.
Jesteś zacofany, zginiesz, jak tylko cię dorwę.
You're dead when I get my hands on you, do you hear me? But you actually fight like a little shitty jokes rat anyway.
Słyszysz mnie? I tak walczysz jak mały szczur. Walka była totalną wojną. Khabib walczył zaciekle i zmusił go do odklepania. Conor obrażał go przed walką, ale później tłumaczył, że to był tylko biznes. Dla Khabiba to nigdy nie był tylko biznes, to było w stu procentach osobiste. ChuckLiddell kontra TitoOrtiz. O tym konflikcie można powiedzieć, że to wszystko wina Dany White'a. To on zarządzał karierami obu tych zawodników, jeszcze zanim Zuffa kupiła U F C. Ci dwaj trenowali razem, a Chuck codziennie pokonywał Tito na macie.
Those guys worked out together, and Chuck beat him in the room every day.
Tito stał się twarzą U F C, zdobył pas mistrza wagi półciężkiej, jednak Chuck powoli stawał się ulubieńcem fanów, ponieważ nokautował każdego, kto stanął mu na drodze. Był bardziej charyzmatyczną postacią, a organizacja go promowała, ale trzymała go z dala od Chucka.
He was a bigger character. The company pushed him, but they kept him away from Chuck.
Tito był z tego bardzo zadowolony, wiedział, że nie może pokonać Chucka.
Tito was very happy with that. Tito knew I cannot beat Chuck.
Na początku wydawało się, że Liddell nie miał z tym problemu, ale z czasem zdał sobie sprawę, że nigdy nie dostanie swojej szansy na walkę o tytuł, dopóki Tito stoi mu na drodze. Chuck nigdy nic nie mówił.
Chuck never said anything. Chuck was his friend.
Chuck był jego przyjacielem, a te wspólne treningi coś dla niego znaczyły, ale w końcu powiedział: mam swoje okno czasowe, zasługuję na to, co mogę osiągnąć, a to obejmuje tytuł mistrza świata.
Those workouts, that all meant something to Chuck. And eventually enough time went by and Chuck goes, man, I got a window too, and I deserve to get whatever I am good enough to get. And that includes the world championship.
Chuck stał się nie do pominięcia jako pretendent i Tito publicznie zgodził się na walkę. Jednak Tito niemal natychmiast się wycofał. Nie wiem, nie myślę teraz o tej walce.
I don't know. I'm not really thinking about that right now. Me and Chuck, I mean, our friendship's not worth the money
Ja i Chuck, nasza przyjaźń Nie jest warta tych pieniędzy, które nam oferują. Fani byli wściekli, ale Randy Couture dosłownie sprał Tito. Dopiero wtedy Ortiz zgodził się zmierzyć z Chuckiem. Nie było już drogi ucieczki. Wszystkie historie o treningach wydawały się prawdziwe, ponieważ Liddell znokautował Tito w drugiej rundzie. Ich rywalizacja jednak na tym się nie skończyła i w rzeczywistości nigdy nie wygasła. Stoczyli rewanż, zrobili cały sezon The Ultimate Fighter, a nawet zmierzyli się po szesnastu latach, co zdecydowanie nigdy nie powinno się wydarzyć. Colby Covington kontra Jorge Masvidal. Kiedyś byliście kumplami, mówiłeś o nim z takim szacunkiem w jednym z wywiadów.
This makes me sad. You guys were boys. You spoke so highly of him in that interview. I don't know if you remember.
Nie wiem, czy pamiętasz.
If you would sell out our friendship like that so quick, we never had a friendship.
Jeśli sprzedał naszą przyjaźń tak szybko, to to nie była przyjaźń. Ich przyjaźń zaczęła się, bo byli dla siebie idealnym dopasowaniem. W wieku dwudziestu trzech lat Colby zakończył karierę zapaśniczą i został zwerbowany przez American Top Team. Jorge był już wtedy w tym klubie z ponad trzydziestoma zawodowymi walkami na koncie i obaj mogli od siebie dużo nauczyć. Trenowali razem, mieszkali razem, grali razem w Call of Duty. Ja i ten gość dzieliliśmy wiele wspomnień.
Me and this individual shared a lot of memories, you know.
Yeah,
Tak byliście
Um,
you guys were real friends.
prawdziwymi przyjaciółmi. W pewnym momencie byliśmy przyjaciółmi.
ain't trick. I, at some point, I would have considered us real friends.
A potem to wszystko się rozpadło, może nie zupełnie bez powodu, ale z pewnością z powodu czegoś, co można było rozwiązać. Oszukał mojego trenera, nie zapłacił mu pieniędzy.
Ripped off my coach. Didn't, didn't pay money. My coach was training him since he's an amateur all the way till he got his title with R D A, and then after that, just ripped him off.
Mój trener trenował go od czasów amatorskich, aż po zdobycie tytułu. Może to dało się jeszcze naprawić, może Colby po prostu próbował wywołać chaos, ale to smutne, bo nigdy nie widziałem dwóch zawodników U F C, którzy byli sobie bliżsi. Daje mu własny klucz do domu.
To get his own copy of the key to the house.
Wspierali się w narożnikach w prawie każdej walce, ale jak widać przerodziło się to w beef. Dosłownie najlepsi przyjaciele zamienieni w wrogów. Mieli szansę wyjaśnić wszystko w klatce. Niestety walka była trochę nijaka, ale Colby wyszedł z niej zwycięsko i to zdecydowanie. To jednak nie wystarczyło Jorge, który zaatakował Colby'ego poza oktagonem. Jak zawsze, jeśli podobał wam się film, dajcie znać, zostawiając łapkę w górę i subskrybując mój kanał. Poza tym dziękuję za oglądanie i zobaczymy się w kolejnym filmie.